Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Maciej Bzowy z IGN Polska. Dzisiaj pokażemy Wam, jak dostać się do pokoju deweloperów, albo oryginalniej do Developers Room, który jest dostępny tylko w wersji gry na komputery. Aby dostać się do naszej mekki, musimy wcisnąć klawisz tylda, znajdujący się w lewym górnym rogu klawiatury, zaraz pod Escape'em, a następnie wpisać COC spacja Q A Smoke. Po zaakceptowaniu komendy gra przeniesie nas do pokoju. Tutaj właśnie macie dostęp do każdej zbroi, broni i holotaśmy z całego świata Fallouta. Są tutaj wszystkie miejsca craftingu. Jest pełna kolekcja zbroi wspomaganych. A właśnie tutaj macie skrzynki z brońmi oraz holotaśmami. Kiedy już uzbierasz wszystko, co chcesz i będziesz gotowy do powrotu do normalnego świata gry, ponownie wciśnij tyldę i wpisz komendę COE spacja 1 spacja 1, a następnie wciśnij Enter. Ponownie znajdziesz się na pustkowiach z wszystkimi przedmiotami, jakie pozbierałeś. Będziesz mógł grać we wszystkie gry z holotaśm albo nieść prawdziwe spustoszenie dzięki wszystkim epickim superbroniom. Po więcej wskazówek i porad do czwartego Fallouta zostań z nami na IGN.